Ty. Mam kolejną pocztówkę. Na tej jest Empire State Building. Na szczycie Empire State znajdziesz parę ślepych oczu. Jest również pendrive.
Hej, chłopie, wszystkiego dobrego.
Mój Boże. Tata. Muzeum Sztuki Współczesnej w Greenwich. Pamiętam je. Znajdź skamielinę ukrytą we współczesności i spójrz w górę. Hmm.
Wycieczka w piątej klasie. Empire State Building. Byłem o...
Wskazówka. To chyba idę do C O D B. Gdzie królują pieniądze, pośród świateł zna... Jedziemy. Ucho Marabila, ulubiona knajpa taty. Pod Stuyvesant umościł się po... Chyba... Wiem, o jakiego potwora mu chodzi. Jest wskaz... Znam to miejsce. To Art Space w Upper East Side. Żaden list nie trafi do tego zamku, nie zatrzymawszy się przy bramie.
O tak!
Uuu, C J Walker Park. Znam to miejsce. W Harlemie. Pod obręczą, gdzie uczyłeś się latać, twa podróż dobiega końca. Nie, nie chcę, żeby to był koniec.
Koniec gimnazjum. Kiedy z Finn zobaczyliście budynek.
Rany. Tyle wspomnień.